Dzień dobry, witam w beamng, ale nie takim zwykłym, bo mamy to, i mamy to, i mamy też to, czyli gramy na V R. Jestem ciekaw, bo słyszałem dużo dobrego odnośnie tego, więc, e, mam nadzieję, że wszystko, co mówią, to jest prawdą. Więc zobaczymy, to jest moje drugie odpalenie na V R i muszę powiedzieć, że mega, ale ogólnie w tych niektórych samochodach z modów interakcja na mega fajnym poziomie, tylko to poruszanie się trzeba było ogarnąć, ale mniejsza w to. Tu chodzi, żeby jeździć, żeby się poniekąd rozbijać, więc zesetujmy sobie samochód. W ogóle jesteśmy na mapie Włoch. Ja chyba tutaj jeszcze nigdy nie byłem na żadnym filmie, ani na live'ie, a mi się wydaje. Ogólne wrażenia z jazdy e, dosyć dziwnie, strachliwie trochę jeżdżę, nie ukrywam, ale ogólnie powiedziawszy mega fajnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Gram też na kierownicy oczywiście z naszym całym zestawem, plus hydro, plus shifter. Prawda, nie potrafię skręcać, albo te samochody mają tak mało skrętu. Wszystko jest możliwe zresztą. Trochę fazę mam przez to, że nie czuję samochodu, jak samochód się zachowuje, jak samochód nadrzuca. No i gdyby tu grafika była lepsza, to by to ładniej wyglądało, no ale weźmy sobie Street Machine, mamy nitro.
Jest jak jest.
Nitro działa? Działa. Trzeciej osoby, jak to wygląda? No też ładnie. Kierunki działają. Ten działa. Ten działa. Tak dziwnie trochę, ale... No dobra, jedziemy. O kurde. Dobra, gdzie możemy pojechać? W sumie tu nie mamy ruchu ulicznego, bo z ruchem ulicznym to bym miał z piętnaście F P S-ów. O! Aj, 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 aj. Już tak dobrze było. Trzeba właśnie z dwójki? Tak, ja z dwójki przez przypadek wystartowałem. Ja właśnie mój jest mega zrywny. I to nie jest dobra oznaka. Oni to w ogóle nie klei. Albo nie ma poczucia tej prędkości. Spróbujmy czymś innym, może bardziej takim cywilizowanym, jak głupio to nie zabrzmi, ale weźmy może bolida. Możemy tu coś poklikać, bo niektóre samochody mają taką możliwość, a tutaj tu biegi widać, które wrzucamy. Wow. Ręczny. Też osiowo. Kurde, mega. Dobra, no odczucie mega dziwne. Dla O G graczy to dziwnie zabrzmi, ale autentycznie o wiele łatwiej się prowadzi bolida teraz niż Piccoline w wersji C J D. O kurde. Oj, oj, oj.
Najbardziej chyba boję się mocniejszy ruch wykonać, żeby sobie kabli nie zrzucić, nie pociągnąć gdzieś tam, czegoś nie porozwalać na tym V R-ze. Oj, może normalnie pojedźmy. Hakiera teraz skręca, ale... My tu mamy Norte, Luceria, Conca Azzurra. Nie umiem czytać po włosku. Także nie zabijcie mnie za to. Oj, oj, oj. Trochę ściąga teraz przez to uderzenie, ale ogólne wrażenie mega pozytywne, bym powiedział. Jeszcze to światło podnoszone. Oj! Ale hamulce są tu mega czułe. Bo ja trójkę mam, dobra. Dobra, biegi. Jeden, dwa, trzy, cztery. Tak dziwnie te biegi tu wchodzą. Mamy pięciobiegową skrzynię. Ręczny to ta wajcha śmieszna. Może być. A czy możemy na przykład... Hmm, mogę dyfer tak blokować? Max speed. Aha. Czyli to mamy e, blokadę przedniego mostu, blokadę tylnego mostu i załączenie napędu na cztery, tak? Nie, to jest przedni dyfer? Tak, przedni, czyli dobrze mówiłem. A to mamy... Aha, range boxa. Tutaj mamy, ok, pompowanie i spuszczenie powietrza z kół i to działa. To jest właśnie fajne, gdyby więcej aut miało takie coś. No i tu cały tył możemy sobie obejrzeć, zobaczyć. Czy chcemy jechać tu? Dobra, jedźmy tu. Na niskim range boxie. Powiem tak, dziwne odczucie. Mam wrażenie, że wszystko w lusterku odbywa się o wiele bardziej płynnie niż tutaj. Ale biegi są chyba te proste. Straight cut gears. Tak to przynajmniej brzmi. Ale ogólnie, kurde, mega podoba mi się to. Ile mamy? pięćdziesiąt niecałe, czterdzieści takie w zakrętach wydaje mi się. A czuję się, jakbym zasuwał nie wiem ile teraz, autentycznie. Hopa. Opa. Ale fajne. Oj, było blisko. O, ale skok. Ostry zakręt w prawo. Dobra, damy radę. Nie takie ostre. Pięć dych w zakręt. Oj. Nie no, odczucie mega. Z zewnątrz też możemy sobie odpalić.
Dobra, i możemy pojechać w dół na przykład. A jak tutaj zmieściłbym się? Chyba się odbiłem lekko od bandy. To może weźmy coś cięższego. Co my tu mamy? O, to jest keeper. Nie, stój. Dobra, keeper wraca na swoją pozycję. Range box. Tak, a nie, split box. No to samo. Co my tu mamy? O, tu mamy, ok, gaz ręczny. Halogeny, których chyba nie mam. Światła, koguty mamy, dobra. Compression brake i dyfer. Blokada dyfra taka mała, dziwna. Tu mamy zapłon. Chyba ta. A! Dobra, bieg wrzucamy, bo zjeżdżamy już. Trzy, cztery. Ale jest taka faza tutaj, że to jest wielkie. Trochę jak w A T S-ie, ale mam wrażenie, że tu bardziej. I teraz gdzie by tu jechać? Nie wiem, gdzie tu jechać w ogóle. No, mijać się tutaj z kimś. Z piątka skrzynia. Ale fajnie. Oj! <laughs> Jak się ominąłem. Boże, się wystraszyłem tej gałęzi, że ominąłem ją. Norte. Oj, tu wyjechałem poza krab... Yy. Czym ja tu zawadziłem? Kurde, jakby tak ładunki dowozić tutaj w beamng, to byłoby niezłe. Taka wąska dróżka mała. Aj, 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 aj. Dobra, jeszcze raz. Przecież to nie ma skrętu kompletnie. A. Jak ja mam tu niby się wyrobić? Aha. No, tutaj jakby ktoś naprawdę jeździł, to współczuję. Pyk. Pyk. O, a to jest zbyt duże na te dróżki małe. Ale nie ukrywam, fajne to. I z dwójki ruszamy tutaj. Dobra, odbijemy się. Jednak się nie odbijemy. Dobra, speedruna dojazdu robimy teraz. Pyk, jak na promocach. A, norte, norte tu. Ja nigdzie nigdy nie dojadę chyba. Lotnisko, rozdroża, port, pas startowy, port inny. Dobra, weźmy to. dwa osiem pod maską. Korbotronik. Zgrzytająca trója.
Oj, oj, oj. To jednak jedziemy w dół. Oj, ta kostka bardziej śliska. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Podcinka. Oj. Tu ja coś nie weszło. O, weszło. Oj, nie weszło. Znaczy weszło, ale... Dobra. Szybki obrót. trzysta sześćdziesiąt plus demontaż zderzaka. Tak to się robi. To się nie nazywa urwanie zderzaka, tylko to się nazywa mult. Tam chyba moje drzwi zostały. To jest tylko E trzy śmieć. Oj, skrętu zabrakło. Już prędzej bym powiedział, że wyobraźni kierowcy. Trójka tak nie chce wstać. No, siłą perswazji, ale... Dwa, trzy. Oj. Zapomniałem sprzęgła. <laughs> I mało skrętu. Ale tutaj już tak im bardziej, im głębiej w las, jak to mówią, tym lepiej. Tylko trzeba na dwóje przerzucać co jakiś czas i kopać go, go ze sprzęgła. Jak zaciągam hydro, powinienem od razu go butować cały czas. Bez przerwy. Oj, oj. No ale nie aż tak. Znaczy poniekąd tak. Dobra, dwuja i start. Sprzęgło i lecimy dalej. W jedną, trzy na drugą. Oj, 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 spanikowałem, spanikowałem. O. Oj, oj, za szeroko, za późno hydro pociągnąłem. Kontroler jakiś, coś podpięty. Nie wiem, o co to chodzi. Oj, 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 oj. Drift bez drzwi, oj, oj. Dobra, trzy. Hydro, jeszcze raz. Oj, oj, oj. Kapka mi kierownica wyleciała z rąk.
Oj, za szybko. Oj, oj. No tak. Ale jedziemy dalej. A jak wygląda stan pojazdu? Bo tak kierownica do góry nogami kompletnie teraz. Eee, tu jest dobrze. O. Czyli tylko to prawe koło dostało i tył. I lampa z kierunkiem. Smutetek. Oj, chyba to nie był ten najlepszy jednak. Mój lepszy miał wspomaganie przynajmniej. Oj. Ale mega szarpaninka z trzeciej osoby. Ale faza. O kurde. Okej, nieźle. No, jedźmy tu. Ja się na V R nie nadaję tutaj do tego. To nie, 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 to nie dla mnie. Nie na takie drifty szybkie. Ym. Mamy tu jeszcze jakąś konfigurację. O. Polonez, proszę. Delivery Drift Missile. Ręczny działa, ale biegi nie działają. Oj, uratował. W Polonezie to tak jest bez sensu ten strzał ze sprzęgła. Bo ten strzał w ogóle nic tu nie wnosi. Tu się nic nie zmienia. Byłoby cały czas na jedynce lecieć. Oj, oj. Zaraz się znajdzie jakiś obrońca O H V. Albo dobra. To się powinno z tym robić. O. Ale powiem tak szczerze, że faza mega jest, jak się człowiek rozbije. To prawda, krzoczki razem ze mną skaczą. Nie no, ładny samochodzik, pakę z tyłu widzę cały czas. Tego się już otworzyć nie da za bardzo.
To jeszcze raz próbujemy. Sprzęgiełko, cofamy. Tarara. Buongiorno everybody, buongiorno. Ten gaz jest tak ospały jak ja w poniedziałki. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i łapa. Za to się teraz nie zamykają. trzydzieści i w, i w prawo. Czyli musimy wycofać, ale wpadłem na genialny pomysł. No, tylko tyle mogę dać tego skrętu. Co my tu możemy? Przeciwmgielne, czyli te halogeniki. Oj. To był odpalak. Te drzwi, ale te drzwi się nie otworzą chyba. No to wychodzi. Hmm. Śmieszne to. Tak do normalnej jazdy to się nie nadaje. Bo to jest nic, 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 a za chwilę jest pum. <gasps> To nie był dobry pomysł. Drzwi, maska. W sensie bagażnik chyba z przodu, a nie maska. Do trzydziestu, czyli możemy jechać sześć dych. Oj. Dobra, zlećmy z górki tym maluchem. Hyc. Oj. Tak każdy maluch powinien skończyć.